Podzielę się z Tobą tym, czego się dowiedziałam. Poszperałam i dotarłam do źródeł z U S A i pasjonatów anglojęzycznych, którzy wysiewają te żółte pompony. Dziękuję też Walentynie, która mi podpowiedziała to i owo. Kraspedia ładnie wschodzi, ale potem jest pewnym wyzwaniem zapewnienie jej dostatecznej ilości światła w naszym klimacie podczas naszej zimy. Ona musi być wysiewana zimą, a nie na wiosnę, gdyż zajmuje jej dość długo, dość dużo czasu od wykiełkowania do zawiązania kwiatu. To jest roślina jednoroczna i kwitnie wtedy, kiedy nasze polskie ogrody robią się już nieco pustawe. Sierpień do października. Podobno lepiej ją trzymać w donicach, gdyż ulewne deszcze mają zły wpływ na te piękne żółte pompony. Zatem mokre lato może nam ją nieco zeszpecić. Nasionka są podłużne, białawe. Namoczyłam je w czarnym kubku w wodzie przez pięć godzin. W czarnym, bo wtedy lepiej widać te nasionka. One się napiły i tak napęczniały, wiecie, wytworzyła się taka śluzowata otoczka, podobnie jak się dzieje z siemieniem lnianym. Część przeniosłam patyczkiem na ziemię, a część ostrożnie wylałam wraz z wodą. To jest ziemia do wysiewów. Dodałam wermikulit. Doniczka jest duża, bo część siewek będzie rosnąć w niej docelowo, a część przepikuje do innych doniczek. Dowiedziałam się, że należy je siać bardzo płytko, zatem położyłam na podłożu i tylko leciutko przycisnęłam ręką. Mam taką żarówkę do doświetlania. Trochę pomogę tej kraspedii, bo dzień jeszcze stosunkowo krótki. Ogrodnicy potocznie nazywają ją drumstick, czyli pałeczka do bębenka. Albo, jak to przetłumaczyć, pałeczka do bosza, pałeczka perkusyjna, bolek i lolek. A ty masz jakieś propozycje?